Warrior.
Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ZeZik z tej strony, a to jest kolejny odcineczek z serwera 4Life, w którym zamontujemy sobie do naszego projektu pomarańczka następnego upa, jaki nam brakuje, o ile dobrze pamiętam, to jest UP2 i sprawdzimy sobie teraz, jacy tunerzy są. Obecnie na serwerze jest Zinex. Gdzie jest Zinex? W Bayside Marina. Bayside Marina to jest chyba lewy górny róg mapy, o ile się nie mylę. Tak jest. No i co? Nie obijając bawełny, pojedziemy od razu do niego. Nie owijając, nie, a nie, nie obijając chyba. Dobra. No i tak. Znowu zrobiliście na mnie duże wrażenie z poprzednim odcinkiem z Ubera. Wbijając tam około teraz na tą chwilę 150 wyświetleń i 12 łapeczek w górę, za co bardzo wam dziękuję. Przyszły następne 3 subiki, z czego wyświetli wam się tylko jeden, bo tylko jeden tak jakby był widoczny, chyba to zależy od tego, czy ma włączone pokazywanie, kogo subskrybuje, czy nie. I co jeszcze mogę powiedzieć? Że teraz zamontujemy w tym odcinku tego Apika 2, a zostanie nam już wtedy tylko ABS, zrobienie 2.2 w naszej pomarańczy i szyby, i atrapa nitro. To będzie już pewnie następny odcinek, to będzie jakieś atrapka albo szybki. Później jeszcze będzie odcinek z montażu 2.2 i będzie zakończony projekt, czyli jeszcze około 2 odcinki. A tak poza tym to chciałbym poprosić o klikanie tego subika, bo nigdy nie proszę, zawsze są tylko te takie... <laughs> Zawsze są te napisy, które wyświetlają się na filmie. A ja nigdy tak sam z siebie nie prosiłem o suba, ale tutaj mogę wam pokazać, że 92% osób, które oglądają moje filmy, nie subskrybują. O, prawie żebym się wyrąbał. I jednak chciałbym, żebyście dali tego subika, bo to was nic nie kosztuje, a mi to sprawia ogromną przyjemność, jak widzę, że z odcinka na odcinek mam coraz więcej tych widzów na serwerze. I co? Dojedziemy za chwilę do Bayside. Mam nadzieję, że chłop nie skończy akurat pracować, jak tam zajedziemy. Zamontujemy sobie tego APA 2 i jeszcze w tym odcinku pokażę wam moją kolekcję furek moich wszystkich, bo nie mam tylko Elegy, mam jeszcze 5 samochodów, które wam pokażę po tuningu.
No i nie wiem, co w tym jeszcze odcinku mógłbym zrobić oprócz tego. Po prostu dojedziemy teraz, zamontujemy sobie ostatniego upa, jaki mi tu jest potrzebny, żeby mieć wszystkie. O ile dobrze pamiętam, w ogóle to był UP2. No i pokażę te auta i zakończymy raczej ten odcinek. Będzie to bardzo szybki odcinek, bo nie miałem pomysłu. I jak tam w ogóle maturzyści po maturach? Możecie napisać w komentarzu, bo mi, szczerze mówiąc, matura poszła bardzo dobrze. Jestem zadowolony. Teraz nie wiem, czy tu trzeba brać pieniądze. Chyba trzeba. Weźmiemy te 31 100, bo damy jeszcze tego. Jak zwykle daję po stówce. Tu jakaś mananka się tuninguje. To poczekamy chwilę. I myślę, że możecie dać mi znać, który projekt chcecie, żebym następny zaczął z tych moich samochodów, które wam pokażę. Bo sam nie wiem. Mam ich dużo. Bo kiedyś uznawałem, że lepiej mieć więcej aut niż jedno takie skończone, ale teraz odkąd nagrywam, to wydaje mi się jednak, że zamontowanie w samochodzie wszystkiego, full upów, full wizu i full wszystkiego. O, zwolniło się, dobra. Spytam jeszcze na wszelki wypadek. No właśnie, wracając, bo myślę, że mieć jedno auto zrobione do końca to lepiej niż tak parę. I dlatego robimy to Elegy do fulla i później zacznę następny projekcik. Niech tu już montuję tego upa. I pojedziemy od razu do Przechu, pokażę wam wszystkie moje samochody, które mam na serwerze. O, z doliczką jednak. Jeszcze damy tu stówkę. No i Elegy moje już jest z full upami w tym momencie. Damy na wszystkie koła. A, zapomniałem, że to trzeba enterem zaznaczać. I się nie będzie tak ślizgać chociaż teraz, jak będziemy jeździć. Przyspieszać będzie lepiej, elegancko. Dobra, jedziemy teraz do Przecho. Widzimy się, myślę, po cięciu, ale jak to u mnie bywa i widzieliście już na poprzednich odcinkach, pewnie cięcia nawet nie będzie. I w Przechu wam pokażę następne auta i wy mi zaproponujecie, który projekt zaczynamy po już dokończeniu tego.
No więc dobra, jesteśmy już w przechowywalni. Tu stoi jakiś premier, którym nikt nie siedzi chyba. Jak pojedzie kolega, to wam pokażę moje 5 aut, które mam jeszcze oprócz Elegy. I proszę, żebyście zaproponowali mi po zakończeniu projektu Elegy, projektu Pomarańczy, jakie auto można zrobić następne. Aha, tu trzeba przełączyć, zapomniałem. To mam tak, mam Perka. Tak on się prezentuje. Jest na AP3. To jedyne na razie, co w nim zamontowałem. Świateł nie ma, ma licznik. Tak wygląda. Są jeszcze 4. Tutaj nie ma się co za dużo rozgadywać, bo kupiłem go chyba na giełdzie do 10k kiedyś tam. Jak mówię, jeszcze nie chciałem mieć jednego auta zrobionego do końca, tylko parę. Następne co mamy, to jest Fortuna. W ten oto sposób wygląda. Oczywiście wszystko możemy zmienić, kolor i tak dalej. Ona też nie ma świateł, nie ma nawet żadnego upa, bo ma atrapę za to. Nie ma żadnego upa, bo wymontowałem go, jak robiłem Elegy. Dodawałem mu 2.0, bo nie chciało mi się zbierać aż tylu pieniędzy. No i co, kupiłem ją od jakiegoś chłopa, nawet nie pamiętam za ile, bo dawno nie grałem i... W sumie nie to, że dawno nie grałem, bo teraz gram sobie regularnie, ale wtedy jak grałem, to ją kupiłem tak bardzo długo. A teraz zacząłem nagrywać po tej 200-dniowej przerwie. Prawie że. No i tak, mamy tą Fortunę. Teraz jeszcze mam dwa. Jest ZRK, którą jeździ taki kolega, można to tak powiedzieć. Pozdrawiam go bardzo serdecznie. Dlatego jest w takim stanie, jakim jest. Ma AP3, ogranicznik, wykrywacz. Świateł nie ma, nic takiego w tym... Matko, nic takiego po prostu nie ma. Na razie najlepszy moim autem jest Elegy, oczywiście ma światła i wszystko. No i ostatnim autem, jakie mam wam do zaprezentowania, jest Blade.
W takim kolorze. Mi się bardzo podoba ten samochód. Ma hydrę. Hydrę ma chyba? Tak, ma hydrę. No i tak poza tym to ma ogranicznik tylko. I teraz proszę was o to, żebyście mi powiedzieli, który z tych samochodów brać do projektu jako następny. Chciałbym, żebyście wy też jakoś zaingerowali w ten kanał. Nie wiem, czy tak to się mówi. Żeby nie było, że ja za wszystkim decyduję. No i co? Myślę, że w tym odcineczku to by było na tyle. Grał dla was ZeZik. Lajkujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Elo! Siema, tutaj jeszcze po zakończeniu filmu do was przychodzę, bo chciałem wam pokazać coś, co udało mi się już właśnie po nagraniu odcinka, pożegnaniu się zakupić za 13 koła. A mianowicie domek kupiłem. Postawiłem całą moją kolekcję. Jeszcze zeterki tu brakuje, bo kolega nią jeździ. Wydaje mi się, że cena 13 tysięcy za ten dom to całkiem spoko. Dużo miejsca jest na samochody, tu się postawi, jeszcze tu się jakieś postawi. Chyba że nie będzie przejazdu. Tutaj jest jeszcze miejsce, tu jakiś motor nawet. Czy nawet by w ten sposób stawiać. W sensie tak w poprzek jakby. No i co? Trafiła się całkiem spoko okazja. Tak mi się wydaje bynajmniej. Zostało mi jeszcze po tuningu na APA 2. Trochę hajsu to uznałem, że kupię, żeby mieć gdzie stawiać te samochody. No i interior się prezentuje w ten oto sposób. Mamy salon, kuchnię. Tutaj jest jeszcze łazienka. Jest sypialnia. Całkiem spoko mi się wydaje. Nie wiem, jak uważacie, dajcie znać w komentarzach. No i teraz będę się już <laughs> żegnał tak na pewno. Na 100%. Siemaneczko, bo już mówiłem wszystko, co miałem powiedzieć. Nara.